Hejka!
Witamy Was na naszym vlogu Nowakowscy na luzie. Dzisiaj jesteśmy
W Chałupach 3
przed restauracją Surf Tawerna.
Surf Tawerna, czyli taka ich główna restauracja.
Restauracja jest śliczna w środku, mają dobre jedzenie i przepięknie pachnie na zewnątrz. Kiedykolwiek i w jakimkolwiek miesiącu byście nie byli, ten zapach jest po prostu powalający. Od razu chce się jeść. Także bądźcie z nami i oglądajcie.
No i jak to każda kobieta, co musi sobie kupić? Biżuterię. Handmade. Uwielbiam pierdety. Zobaczcie, jakie fajne. Z deseczki. Z kamieni naturalnych pierdzionek. Fajowy. I oczywiście też z deską bransoletka. Czyli mamy na dzisiaj wsio. <clears throat> Jutro pójdziemy z dziećmi, bo powiem Wam szczerze, że bardzo fajny nowy sklep się otworzył właśnie na kempingu numer 3. Dziewczyna robi handmade wszystkie i czapki, nie czapki, nawet słuchajcie, nerki robi ze starych kajtów. Nie jest to tania sprawa, bo taka nerka mniejsza kosztuje około 200 zł, a droższa już około 300 zł. Ale jest to coś unikatowego, coś innego, bo tego nie dostaniesz w żadnych sieciówkach, więc też fajna sprawa, wiecie, komuś na prezent na przykład sprawić taką nerkę, coś fajnego, coś oryginalnego, moim zdaniem super.
No i co?
No a teraz jesteśmy gdzie? Teraz jesteśmy sobie, o, obok, zobaczcie, jakie piwsko. Ja mówię do pana, to jest normalne piwo? Tak, takie normalne. Piwo! Wielkie! <laughs> Także siedzimy sobie, pijemy sobie piweczko w fajnej tutaj atmosferze.
No i co? Zamówiliśmy zupki
Tak, dwie zupki. Ja wzięłam zupkę tajską.
z krewetkami, a ja zamówiłem sobie żurek.
Żurek. Żurek w chlebku.
Żurek z jajkiem w chlebie, także zaraz Wam pokażemy, jak to wygląda.
Nie.
<laughs> Ale wczoraj jak z nim rozmawiałem, to myślałem, że to menadżer tej restauracji.
Żureczek.
Ja mam żurek w chlebku.
A ja zupkę tajską z krewetkami.
Ale chyba muszę doprawić, wiesz?
Ja mam pikantną na pewno.
<laughs> Zobaczcie, tak wygląda karta potraw.
Smaczno.
My żeśmy zamówili, tak jak widzieliście wcześniej, dwie zupki plus piwko. To zapłaciłem około 100 zł.
Tak, przybliżcie sobie tę kartę, zróbcie sobie screena, zobaczycie, jak to wygląda.
No,
Dokładnie.
mają spore te menu, także można sobie na pewno coś tam dobrego wybrać.